Podobno Polak jest mądry po szkodzie. Ja postanowiłem być mądrzejszy wcześniej. Nie czekać, aż coś stanie się w domu, tak jak... Tak jak naszej sąsiadce z góry. Albo w pracy, jak temu facetowi zza ściany. A wypadek sąsiada spod dwójki? Aż strach pomyśleć. Wiem, że A I G wypłaca sto tysięcy złotych świadczenia w razie śmierci w wyniku nieszczęśliwego wypadku, a w razie trwałego, całkowitego inwalidztwa aż dwieście tysięcy. Dlatego ubezpieczyłem się w A I G. Bez wstępnych badań lekarskich, za jedną złotówkę dziennie. Ty też powinieneś o tym pomyśleć. Dla dobra twojej rodziny.
Zadzwoń do nas już dziś. Za złotówkę dziennie A I G gwarantuje sto tysięcy złotych w razie śmierci w wyniku nieszczęśliwego wypadku i podwójne świadczenie w razie całkowitego, trwałego inwalidztwa. Dzwoń osiemset jeden siedemset siedem sto siedem. Wyślij S M S o treści A I G pod numer siedemset siedem zero siedem lub wejdź na A I G direct kropka p l. A I G. Możesz na nas liczyć.